Witam Was. Mateusz Morawiecki oraz ukraiński premier Denis Szmyhal podpisali dokument o współpracy w sferze bezpieczeństwa. Z kontekstu wynika, że stroną wspierającą będzie Polska. Prawdopodobnie pomoc będzie ogromna. Wsparcie jest na tyle ważne, że Mateusz Morawiecki po raz kolejny uznał, że to jest tajne i nie będzie się tą wiedzą dzielił z Polakami. Po raz kolejny, ponieważ już raz zataił ilość czołgów T-72 wysłanych na Ukrainę i po kilku dniach dowiedzieliśmy się o dokładnej liczbie, czyli 3 razy tyle, ile zapowiadano z amerykańskiego Wall Street Journal. Jednak premier Ukrainy uchylił rąbka tajemnicy. Nie mogę ujawnić jego treści, ale jest to ważny krok na rzecz przekazania Ukrainie specjalnej technologii i specjalnego wsparcia w dziedzinie bezpieczeństwa oraz obrony. A wy wszyscy, którzy zaminusowaliście mi ostatni film i napisaliście negatywne komentarze, musimy porozmawiać. Jednak o tym na końcu. Zaczynamy od tematu z miniaturki. Tak się zastanawiam, dlaczego, skoro to są takie tajne rzeczy, o których nie powinno się mówić, no to premier Ukrainy rozpowiada, robi jakieś dziwne tajemnice, no i tym samym ogniskuje na tym uwagę. Chociaż najważniejsze pytanie jest takie, czy to jest dla nas bezpieczne i ile nas to będzie kosztowało. No bo mówimy tutaj o wsparciu obronności. Wiem, że na tapecie są roszczenia wysunięte w stosunku do Anglików, jeżeli chodzi o przekazanie czołgów Challenger. Czołgi Challenger, czyli w zamian za nasze wychechłane T-72 mieliśmy dostać Challenger. Zdania są podzielone, czy tylko na czas, no bo tak to jest, kraj poważny nie rozdaje swojego mienia. Z kontekstu wyczytałem, że to może chodzić o przekazanie na czas, a zaczną do nas przyjeżdżać Abramsy. Więc strona ukraińska już się opowiada za tym, żeby Anglicy im bezpośrednio te Challengery wysłali. Może też wrócić temat MiGów 29, no bo skoro już przekazaliśmy ponad 200 czołgów, no to dlaczego nie ma wrócić temat MiGów? Jednak trzymając się kontekstu, to nie są jakieś specjalne technologie, więc może chodzi o to, że USA zatwierdziło możliwość przekazywania technologii natowskich na Ukrainę. Równie tajemniczy jest zwrot specjalne wsparcie. Idąc nomenklaturą rosyjską, to mogłoby to oznaczać wejście wojsk polskich z misją stabilizacyjną, ale jak mówię, ja tylko gdybam, bo Rosjanie mówią o jakichś tam specjalnych specjalnych operacjach, tak? Tutaj mamy specjalne wsparcie. Nie wiem, tak mi się skojarzyło. Niezależnie od tego, co polska strona miała na myśli, mówiąc o specjalnym wsparciu, to Rosjanie zaczęli ten wątek odgrzewać. Pamiętamy wszyscy kilka dni temu rozkaz numer 24 łamane przez 3, przez P3 łamane przez P7, jakoś tak podrobiony rozkaz, który wskazywałby o wejściu polskich wojsk do obwodu wołyńskiego i lwowskiego. Kilka dni później pojawił się podrobiony klip BBC, który no, również mówił o tym, że Polska bez wsparcia NATO, które stoi obok, postanowiła wejść z misją stabilizacyjną na zachód Ukrainy. Ten materiał również jest podrobiony, ponieważ sprawdzałem na stronie BBC, sprawdzałem na głównym portalu, głównym koncie BBC, nie ma czegoś takiego. Jest on zrobiony poprawnie, aczkolwiek jednak graficy i reżyserzy BBC no, mają większy fach w ręku. Tutaj przede wszystkim zabrakło lektora. Była tylko dynamiczna muzyka, a jednak sprawdzając to BBC nie wypuszcza. Przynajmniej nie znalazłem takiego klipu BBC, który wypuściłby materiał bez komentarza. Zawsze trzeba wytłumaczyć widzowi, czytelnikowi, co ma myśleć. Tam najprawdopodobniej w Piotrogrodzie nie było native speakera <laughs> i stąd coś takiego. Tam również był ten rozkaz numer 24. Ale strona polska również urabia opinię publiczną. Otóż Rzeczpospolita zamówiła sondaż, który był podbity przez wszystkie media, w tym TVP, no że Polacy generalnie to już by chcieli, żeby wejść z misją stabilizacyjną. Odsyłam do TVP, możecie sobie poczytać. Nawet nie wiemy, na jakiej próbie był ten sondaż robiony. No ja zgaduję, że było jak zwykle. 1000 osób przez telefon, 54-56% się zgodziło, czyli no co, 500 osób się zgodziło i już Polacy, można powiedzieć, że Polacy są za taką misją. Więc nie wiem, może coś wisi w powietrzu. Bardzo dziwna sytuacja, że premier po raz kolejny coś przed nami utaił, a premier Ukrainy ogniskuje uwagę wszystkich na tym, że Morawiecki coś ukrywa. Bardzo dziwne, prawda? A na koniec doprecyzowanie pewnych spraw. W związku z dużą ilością, z większą niż zwykle ilością łapek w dół oraz komentarzy negatywnych, chciałem wygłosić expose.
Szanowne Państwo, kochani moi.
Wchodząc w sekcję komentarzy, znalazłem dużo bardzo dziwnych komentarzy, które zarzucały mi stronniczość, zarzucały mi, że jestem opłacany przez ambasadę ukraińską, czy nawet jakieś lobby tutaj wprost na YouTubie, że jest jakaś większa akcja przekupywania YouTuberów, no ale tutaj świadomi widzowie czuwają, że nie poruszam problemów banderyzmu. Bardzo dziwna sytuacja. Stali widzowie chyba nie mają tego typu rozterek. Ja tylko chcę zaznaczyć, czym się nie chwalę, bo nie ma czym. Ja jestem oficjalnie zakwalifikowany przez NASK jako rosyjski agent wpływu. <laughs> Czego dowodem jest moje konto twitterowe na liście wstydu. Więc to tylko pokazuje, że dobrze, dobrze wykonuję swoje zadanie, które tylko sam sobie powierzyłem, że kroczę drogą środka i różne skrajności zawsze będą miały problemy do osoby, która próbuje być wyważona. Ale pojawiły też się komentarze krytyczne, merytoryczne, które mi coś uświadomiły, że ja tutaj operuję różnymi skrótami, niejako traktuję was jako osoby, które wiedzą, co mi siedzi w głowie, jako stałych widzów, którzy mogą sobie moje różne skróty myślowe pozbierać. Nie każdy ogląda te materiały cyklicznie, więc rzeczywiście było kilka uwag, które chciałbym doprecyzować. Dlatego też postanowiłem, że możemy spróbować z nowym formatem, z czytaniem komentarzy od widzów. Ja zawsze byłem wrogiem tego typu filmów, bo wychodziłem z założenia, że jak ktoś czyta komentarze, no to po prostu nie ma pomysłu na film. Sam nigdy tego też nie oglądam. Ale na obecną chwilę nawet jestem na tak, nawet się nakręciłem. Może to będzie dobry sposób, żeby siebie bardziej zrozumieć, poznać siebie. Ja też bym czytał więcej komentarzy, bo jeżeli jest komentarz merytoryczny, to ja zawsze go sobie biorę do serduszka i mówię: nie, tu się mylisz, różnimy się pięknie i wtedy będę mógł odpowiedzieć na ten temat, albo no rzeczywiście ja się pomyliłem, bo ja nie mam problemu z mówieniem, że się pomyliłem. Więc możemy spróbować. Zrobimy sobie tabula rasę i tylko od komentarzy, od wczorajszych, tak? Od tamtego z Pacza Tatą i z Putinem. No i potem tak jak wam się będzie podobało, ja też bym nie chciał, żeby to były materiały kosztem filmów tematycznych, no bo nie o to chodzi. No i zróbmy parę zasad, tak, że no bardziej te negatywne i te merytoryczne. Mogą też być pozytywne, które coś wnoszą, ale no nie będzie tych, które kadzą, bo to nie o to chodzi. No i nie będzie jakiegoś tam rynsztoku, no chyba żeby sobie pokazać jakiegoś idiotę przed daniem mu banika. To może coś takiego. Ja liczę też na to, że osoby, które mnie lubią, nie będą specjalnie pisały <laughs> negatywnych komentarzy, żeby były wyświetlone, bo to nie o to chodzi, prawda? Więc mam nadzieję, że to się przyjmie, mam nadzieję, że to się spodoba. Ciekawa grupa pod wezwaniem mnie wczoraj odwiedziła i chciałbym, żebyście zobaczyli, no jaki światopogląd mają niektóre jednostki, bo <laughs> naprawdę powiem wam, że jestem w szoku. Będzie chyba dobrym pomysłem, jeżeli będę czytał wszystkie komentarze i ustosunkowywał się, ewentualnie coś tam czasem poczyszczę, aczkolwiek nie mam w zwyczaju ludzi banować. Generalnie największą robotę to tutaj robi sam YouTube, który włączył automatyczną moderację. Ale to jest bardziej, wiecie, jakieś wulgaryzmy, jakieś linki z innych źródeł, no to to robi automat, to ja tutaj nawet nie mam na to wpływu. Tak więc dajcie znać, co na ten temat sądzicie. Jeżeli macie trochę czasu, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostaniecie ze mną. Czy tutaj, czy na portalu syp.tv od sypywania, gdzie są filmy archiwalne, których nie ma ani na YouTubie, ani na CDA. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z Was jest realnym wsparciem dla tego kanału. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.